Lublin.
Kwadrans po ósmej. Wojciech Brakowiecki, witam. Dzień dobry. Witam też w studiu gościa Wojciech Maguś z Instytutu Nauk o Komunikacji Społecznej i Mediach Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Panie doktorze, tak jak już kolega zaanonsował, o bieżących sprawach politycznych będziemy rozmawiali i tak w kolejności za nami 100 dni prezydentury Karola Nawrockiego. To skłania do pewnego bilansu. Co prawda ten bilans robili najczęściej politycy, zarówno partii rządzących, jak i opozycji. Z politologicznego punktu widzenia, jak te 100 dni można by podsumować?
No na pewno nie będzie to jednoznaczna ocena, ponieważ tak jak w przypadku ocen polityków, w zależności od tego, z którego obozu wypowiadali się poszczególni komentatorzy, no to ta ocena była albo aprobatywna stuprocentowo, no albo krytyczna. Wydaje mi się, że była to na pewno prezydentura w tym okresie 100 dni aktywna. Aktywna, ale także konfrontacyjna. Ewidentnie widać, że prezydent Nawrocki obrał strategię walki z rządem Donalda Tuska i precyzyjnie ją realizuje na przestrzeni poszczególnych dni, tygodni, miesięcy. Począwszy od Rady Gabinetowej, gdzie chciał zaznaczyć swoją podmiotowość i chciał w pewien sposób postawić premiera Tuska do kąta i odpytywać go z tych poszczególnych działań, które premier wykonuje. Kończąc na tych ostatnich działaniach prezydenta, które pokazują jego prerogatywy w postaci blokowania awansów sędziów czy w służbach, czy właśnie tych awansów oficerskich w służbach. To pokazuje, że prezydent jest tym podmiotem politycznym, z którym rząd musi się liczyć i musi brać pod uwagę no, także tą strategię, którą sobie obrał prezydent, która no nie pozwoli rządowi na taką swobodną realizację swoich działań.
Strategia, czy właśnie tak jak pan powiedział, prerogatywy, które wynikają po prostu z tych możliwości konstytucyjnych prezydenta?
No, takie możliwości prezydent ma. To jest zapisane, że prezydent...
Więc nie ma się czemu dziwić.
Tak, no ale jeżeli popatrzymy szerzej, no to te argumenty, które stoją chociażby za brakiem awansów sędziów, 46 sędziów, no one już są dyskusyjne. Tutaj też myślę, że ja nie jestem taką optymalną osobą, żeby oceniać konstytucyjność tych decyzji, no ale konstytucjonaliści, choć tutaj też trzeba zaznaczyć, że nie ma jednolitego stanowiska w tej kwestii, no wskazują, że argumenty, które pokazują, że ci sędziowie, którzy nie dostali tego awansu, wypowiadali się w sposób w sposób inny niż ta wizja sądownictwa, którą obecnie prezentuje prezydent, no to te argumenty nie są według mnie optymalne. Bo jeżeli w przestrzeni publicznej będą osoby, które pełnią jakieś ważne funkcje w tej sferze publicznej, które mają inne zdanie niż prezydent Nawrocki, no to według mnie to nie jest to warunek pełny do tego, żeby ograniczyć pewną przestrzeń funkcjonowania danych osób. W przestrzeni publicznej ucierają się poglądy, ucierają się argumenty i myślę, że zdanie prezydenta na pewno ma jakąś wartość, ale ono nie może być tą taką prawdą objawioną, która obowiązuje wszystkich zawsze, wszędzie. No mamy pewnego rodzaju ramy prawne, ramy konstytucyjne, które myślę, że są prymarne i jeżeli politycy kierują się tym swoim przekonaniem o swojej pełnej mądrości, pełnej racji tego, co postępują, no to to jest pewna rzecz no taka budząca wątpliwości.
A te racje ucierają się jeszcze przy jednej kwestii, czyli nominacjach ambasadorskich.
No tutaj to mamy kontynuację serialu, który rozgrywa się od wyborów parlamentarnych od 23 roku. Prezydent Andrzej Duda także nie wyrażał tej aprobaty na propozycje przedkładane przez rząd, przez obóz rządowy. W kilku kwestiach doszło do porozumienia. Myślę tutaj o tych kandydaturach prezydenckich, które zostały zaakceptowane przez MSZ. No ale tutaj ewidentnie widzimy, że prezydent Nawrocki zaznaczył wyraźnie, że w pewnych kwestiach takich kluczowych, w pewnych tych stanowiskach kluczowych nie będzie jego zgody i nie będzie przestrzeni do porozumienia. Więc to też pokazuje, że przed rządem no na pewno trudny okres, trudne 2 lata kohabitacji, trudnej kohabitacji, gdzie po tej stronie partnerskiej w rozumieniu tych relacji, jakie powinny być między rządem a premierem, no jest przeciwnik, który na pewno nie będzie ułatwiać rządzenia.
Kiedyś o takich relacjach mówiło się szorstka przyjaźń. To za czasów prezydentury Aleksandra Kwaśniewskiego i premierostwa Leszka Millera. Pomimo tego, że panowie wywodzili się z jednej opcji, to jednak ta szorstka przyjaźń była. Tutaj chyba poszliśmy krok dalej.
Nie, tak, no ale to wtedy trzeba pamiętać, że mimo że pomiędzy tych personalnych, mimo tych personalnych waśni między prezydentem Kwaśniewskim a premierem Millerem, no istniał szereg wspólnych elementów. Grupa osób, która łączyła to środowisko i powodowała, że pewna pewna polityka rządu no miała jednak wsparcie prezydenta Kwaśniewskiego. W tej sytuacji mamy, obecnie myślę, że mamy do czynienia z zupełnie odmienną sytuacją.
Dwie wizje polityki?
Tak, dwie wizje.
Dwie wizje państwa?
Z jednej strony ta wizja, którą można było określić jako demokracja liberalna, a z drugiej strony mamy konserwatywną wizję państwa, która oscyluje wokół siebie te wartości prawicowe. Bo tutaj trzeba też zauważyć, że prezydent Nawrocki coraz częściej jawi się jako przedstawiciel szerokiej prawicy, a nie tylko przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości, mimo że trzon jego gabinetu prezydenckiego tworzą politycy wywodzący się z Prawa i Sprawiedliwości, ale też to jest widoczne bardzo wyraźnie, prezydent ma bardzo dobre relacje z Konfederacją i co może tłumaczyć, czy może powodować, że prezydent może być takim zwornikiem tego środowiska prawicowego za 2 lata.
Panie doktorze, o Konfederacji i o scenie politycznej polskiej jeszcze za chwilę, ale to pozwoli pan już poza anteną Radia Lublin, ale w mediach społecznościowych, dokąd państwa odsyłamy. Doktor Wojciech Maguś, Instytut Nauki, Nauk o Komunikacji Społecznej i Mediach, UMCS. Panie doktorze, rozmawiamy o polskiej scenie politycznej. Ta znowu za niedługo ulegnie zmianie, bo właściwie jutro de facto kończy się czas, kiedy Szymon Hołownia pełni funkcję marszałka Sejmu. To pewna nowość, marszałek rotacyjny. Tak było od początku, tak było założenie koalicyjne partii rządzących. Nie mieliśmy do czynienia z taką sytuacją. Przeciwnicy tego rozwiązania mówią, no, że człowiek dawnej nomenklatury będzie drugą osobą w państwie, ale to chyba nie jeden problem.
Sama sytuacja, którą teraz obserwujemy, no, pokazuje pewną wartość dialogów w polityce. To, że partie, które tworzą obecną koalicję, były w stanie się porozumieć co do także tych obsad personalnych. I to pokazuje, że pewna ucieranie stanowisk no, jest wartością, którą nie można podważyć. Także myślę, że tutaj trzeba docenić postawę Szymona Hołowni, który no, tą obietnicę, którą złożył 2 lata temu, no wypełnił, bo mógł w sposób taki kurczowy trzymać się tego stanowiska. Inna kwestia, że pojawiają się także różnego rodzaju informacje, że były działania, które miały zagwarantować mu pełnienie tej funkcji do końca kadencji, no ale ostatecznie zrezygnował z funkcji marszałka Sejmu, no i powinniśmy obserwować to takie płynne przejście, choć także już pojawiają się informacje, że część polityków obecnej koalicji no niekoniecznie niekoniecznie dobrze widzi w fotelu marszałka Sejmu pana Czarzastego, właśnie zarzucając mu jego przeszłość polityczną jeszcze z czasów dawniej minionych, ale także oceniając jego styl tej aktywności politycznej. Marszałek Sejmu jest bardzo ważną funkcją w systemie politycznym, ale to także jest taka funkcja, która może w pewien sposób łagodzić ten konflikt polityczny, który jest nieodzownym elementem sporu politycznego.
To druga osoba w państwie.
W takim znaczeniu, że od tego, w jaki sposób marszałek zarządza pracą Sejmu, no to może doprowadzić do tego, że politycy rządzący, politycy opozycyjni no będą w stanie się ze sobą w jakikolwiek sposób komunikować.
Wobec tego wszystkiego, o czym pan teraz powiedział, osoba marszałka in spe, marszałka Czarzastego, nie wiem, czy gwarantuje taki konsensus polityczny, bo jest dość wyrazisty.
No, marszałek Czarzasty jest na pewno wyrazisty, jest na pewno fajterem politycznym i wielokrotnie, także w ostatnim czasie podkreślał, że jest tym politykiem, który nie odstawia nogi. No chociażby jego materiał wideo, który został nagrany po tej sytuacji ze Zbigniewem Ziobro, gdzie bezpośrednio przypomniał byłemu ministrowi sprawiedliwości swoje osobiste doświadczenia związane z różnego rodzaju akcjami służb specjalnych, no to pokazuje, że na pewno jest osobą bezkompromisową i chyba także pamiętliwą. Ale myślę, że marszałek Czarzasty ma pewną także cechę charakterologiczną, która pozwoli budować relacje. No, sprawia wrażenie człowieka, który potrafi rozmawiać także z konkurentami. I wydaje mi się, że na pewno będzie to inny okres niż Szymona Hołowni, który był osobą, no, która posiadała duże te umiejętności, także interpersonalne w zakresie budowania relacji, ale tutaj no, dałbym jakąś taką przestrzeń na zaufania dla marszałka Czarzastego. No i liczę, że ta temperatura sporu nie będzie eskalowała.
To słowo jeszcze o samym Szymonie Hołowni, który, no, tak jak donoszą media, prawdopodobnie robi rozeznanie w sprawie przyszłej swojej posady zupełnie gdzie indziej. Czy odejście Szymona Hołowni z funkcji marszałka Sejmu może oznaczać to, że Polska 2050 to właściwie już historia?
No to jest prawdopodobne. Biorąc pod uwagę perspektywę historyczną, szereg projektów politycznych, które miały możliwość zaistnienia na tej scenie politycznej, no niestety dość szybko się zużywały. Mówię niestety, ponieważ ten spór, który obserwujemy, spór polityczny, który jest fundamentem polskiej polityki, który funkcjonuje od 20 lat, on powoduje, że ta polityka jest bardzo skostniała i jakaś świeżość w postaci nowych ruchów politycznych powoduje, że ta przestrzeń do debaty, przestrzeń do dialogu według mnie się poszerza. Przykład Polski 2050 i tej takiej osobistej porażki Szymona Hołowni. Myślę o osobistej porażki, ponieważ marszałek Sejmu, były już marszałek Sejmu, no chciał, tą jego perspektywą strategiczną była prezydentura Polski. Wynik, który ostatecznie uzyskał, no wydaje mi się być dla niego wielce niesatysfakcjonujący, więc myślę, że w pewnym stopniu ta polityka go rozczarowała. Na pewno jest w takim okresie, w którym musi przemyśleć pomysł na siebie i musi przemyśleć, czy poszuka sobie miejsca w innej przestrzeni, także tej międzynarodowej, czy po takim okresie no, pewnej żałoby nabierze pewnej energii i wróci do walki o najwyższe urzędy.
Następcy nie namaścił i nie wydaje się, żeby teraz jednoznacznie można tego następcę czy następczynię Szymona Hołowni wskazać.
Wydaje mi się, że poniekąd namaścił. Minister Pełczyńska-Nałęcz no, była wskazywana jako ta, która została wyznaczona przez marszałka Hołownię, no ale jej pozycja polityczna no, nie jest optymalna wewnątrz ugrupowania, więc to też pokazuje, że partie, które opierają swoje jestestwo na liderze, no mają pewien problem w sytuacji, kiedy ten lider nie realizuje zamierzonych celów. Historycznie można przywołać szereg przykładów od nowoczesnej Ryszarda Petru, która to wypluła go po jego problemach wizerunkowych w trakcie kadencji w latach 15-19, z której to odszedł i później szukał sobie przestrzeni w innych obszarach politycznych, po innych liderów politycznych, którzy tworzyli pewnego rodzaju takie sezonowe byty polityczne, no i które nie potrafiły zakotwiczyć się w dłuższej perspektywie.
Nie wygląda na to, żeby sezonowym bytem politycznym były partie Konfederacja i Konfederacja Korony Polskiej. Ta ostatnia wczoraj manifestowała z Grzegorzem Braunem na ulicach Lublina. I zarówno Konfederacja, jak i Konfederacja Korony Polskiej to są dwie partie, które są trzecie i czwarte w kolejności, jeżeli spojrzymy na sondaże. To znaczy, że kolejna przebudowa sceny politycznej nam się szykuje, a jeżeli do tego dołączymy jeszcze, cudzysłów oczywiście, wojenkę pomiędzy panami Mentzenem i Kaczyńskim, no to robi nam się zupełnie ciekawy obraz.
Obraz jest ciekawy, ponieważ pojawia się nowa perspektywa w tym duopolu politycznym, który, tak jak zaznaczyłem wcześniej, obserwowaliśmy od 20 lat. Jarosław Kaczyński w tej swojej sprawności politycznej przez lata robił wszystko, żeby po prawej stronie nie mieć przeciwnika. Ten przeciwnik był w tym okresie początkowym, myślę tutaj o Lidze Polskich Rodzin, ale później przez dłuższy okres udawało mu się tych konkurentów politycznych po prawej stronie no, w jakiś sposób marginalizować.
Te zjadane przystawki.
Tak, tak. I to była pewna cecha charakterystyczna tego systemu politycznego w Polsce, który obserwowaliśmy właśnie od 2 dekad, gdzie mieliśmy dwóch wyraźnych liderów. W jednej sytuacji, jak tego lidera zabrakło, no to pewien obóz polityczny w perspektywie kilku lat się bardzo osłabił, ale z drugiej strony mieliśmy lidera, który skupiał wokół siebie te nurty konserwatywne, prawicowe. Teraz wyraźnie widać, że w dużej grupie elektoratu nastąpiło zniechęcenie pewną retoryką prezentowaną przez Prawo i Sprawiedliwość i duża grupa elektoratów poszukała i znalazła sobie alternatywę w stosunku do tego takiego tradycyjnego myślenia o tych podziałach politycznych.
Jasne, ale może to jest ta nowość, pozwoli pan, że dopytam, którą mieliśmy, nie wiem, w przypadku Kukiz 15 czy właśnie Polski 2050.
Tak, tylko że myślę, że można zaobserwować pewną różnicę w postaci ciągłości i utrzymania zaufania wyborców w stosunku do różnorodnych projektów. Bo tutaj o ile w przypadku europosła Brauna, no to mamy projekt, który dopiero wystartował i buduje tą swoją pozycję. No jeszcze nie miał okazji zweryfikować się podczas procesu wyborczego. O tyle w przypadku ugrupowań tworzących tą koalicję w zasadzie Konfederacji, myślę tutaj o środowisku pana Mentzena i pana Bosaka, no to widzimy już pewne zakotwiczenie i pewne takie no, ich obecność w polskiej polityce no już okrzepła. I tutaj myślę, że ten projekt, którym był Kukiz 15 czy Polska 2050, popełnił pewnego rodzaju błędy w postaci tej pracy u podstaw. W przypadku Konfederacji ta praca u podstaw jest wykonana.
Odrobili lekcję.
Odrobili lekcję, zabezpieczyli się od tego poziomu organizacyjnego, no i teraz mogą dyskontować tą swoją pozycję w postaci zwiększenia zaufania wyborców.
Sugeruje pan, że to będzie coś więcej niż języczek uwagi?
No tutaj myślę, jest pewnego rodzaju klamra w stosunku do tego, co mówiliśmy na początku, rola prezydenta Nawrockiego. Ewidentnie widać, że prezydent Nawrocki stara się być pewnego rodzaju głosem tej strony prawicowej, a biorąc pod uwagę aktywność tych głównych rozgrywających po stronie Konfederacji, widać, że przychylnie reagują na tego typu postawy, więc myślę, że biorąc pod uwagę wysokie, wysokie poziomy zaufania prezydenta, także tą taką dynamikę wzrostu poparcia w stosunku do Konfederacji, no myślę, że i pan Mentzen, i pan Bosak każdego dnia budzą się z coraz większym optymizmem.
A ta dynamika pozwoli na to, albo nie pozwoli na to, żeby nam zabrakło zajęcia zarówno politologom, jak i dziennikarzom.
No, to jest wartość polityki, że na pewno jest dużo ciekawych rzeczy do obserwowania, do komentowania.
Doktor Wojciech Maguś, przepraszam, doktorze. Doktor Wojciech Maguś, Instytut Nauk o Komunikacji Społecznej i Mediach Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.